Niech pan tam już nie jedzie.
Sebastian Dudek.
Następny młodej generacji afgańskiej.
Gratuluję serdecznie panie starszy, starszy kaprale, tak? Gratuluję serdecznie jeszcze. Gratuluję serdecznie i mało tego. Stop, stop, stop. Stop. Gdzie ten mój? To jest mój? Ja wręczam.
Pan generał w ramach sztafety pokoleń przekazał swój certyfikat temu młodemu młodzieńcowi na rękach. Także mamy następne pokolenie żołnierzy.
Obyś tam nie był.
Cieka- ciekawa rzecz. Wielkie brawa. Proszę Państwa, pan Edward Mazur. Wysunięte również nasze koło Opola. Tomasz Waniewski. Tomasz Waniewski.
Też generacja Afganistan w mundurze wyjściowym.
Świętoszów przede wszystkim.
Tak. Czołgista, pancerniarza.
Na wszelki wypadek, czy jest pan Jan Ogonowski?
Nie ma.
Nie ma. Pan Andrzej Dwurnik. Pan Dariusz Trojanowski.
Przeżycie było takie, że byłem jedynym Polakiem tam obecnym, prócz attaché wojskowego naszego. No i zachowywałem się godnie. Tak uważam. Dziękuję.
Czy jest pan Ryszard Hajduk, bo go nie widziałem?
<laughs> No, świetne. To było dobre.
Poproszę pana Wacława Nowaka. Dostojni goście, szanowni weterani i kombatanci pokojowych misji O N Z u, szanowni rezerwiści Wojska Polskiego, szczęść Boże kapłanom. Dzień dzisiejszy ma bardzo szczególne znaczenie, gdyż wielu z nas otrzymało w tym dniu tak zaszczytne odznaczenie, jakim jest Gwiazda Weterana. Jednak dziś jest taki jedyny dzień, jeden w roku, kiedy spotykamy się, bez względu na przekonania polityczne, partyjne, religijne, przy stole wigilijnym składamy sobie życzenia świąteczne, noworoczne i życzymy wszystkiego najlepszego oraz dziękujemy. Szanowni Państwo, jako przewodniczący Krajowej Rady Kongregacji Przemysłowo-Handlowej Ogólnopolskiej Izby Gospodarczej w Warszawie oraz jako weteran pokojowej misji O N Z u mam zaszczyt szczególnie podziękować w imieniu wszystkich tu obecnych dla pani Krystyny Banach, dla pana kapitana żeglugi Ryszarda Złocińskiego, dla pana pułkownika doktora Jerzego Banach za partnerstwo, współpracę i wspieranie wspólnych działań na rzecz bezpieczeństwa i pokoju na świecie. W imieniu szlachty kupieckiej i członków Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z we Wrocławiu przekazuję wielmożnym panom nie tylko te dwie szable oficerskie, które za chwilę zostaną wręczone, ale słowa szlacheckiego uznania wraz z albumem sześćsetlecia kongregacji, która powstała na dwadzieścia niedziel przed wielką bitwą króla Jagiełły z zakonem krzyżackim na polach Grunwaldu. Niech szable te symbolizują nieustannie współpracę weteranów, kombatantów Wojska Polskiego oraz żołnierzy O N Z podczas wielu uroczystości, nie tylko państwowych. Szanowni Państwo, bardzo proszę o odczytanie aktu przez kolegę.
Notarialnego.
Postanowienie kapituły odznaczeń. Uchwały kapituły K P H O I G numer jeden przez dwa tysiące czternaście z dnia dziewiątego września dwa tysiące czternastego. Na wniosek Wrocławskiego Koła Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z. Wyróżniła pana pułkownika w stanie spoczynku, doktora Jerzego Banacha, honorową szablą oficerską Wojska Polskiego. Za wieloletnią służbę w misjach pokojowych O N Z oraz działań na rzecz stowarzyszenia, jak i wspieranie działań Kongregacji Przemysłowo-Handlowej Ogólnopolskiej Izby Gospodarczej Województwa Dolnośląskiego. Fundatorami są członkowie Wrocławskiego Koła numer pięć Stowarzyszenia Żołnierzy O N Z.
Proszę pana generała dywizji Zdzisława Ornatowskiego o wręczenie szabli w asyście przewodniczącego Rady Krajowej pana Jarosława Wikiery i pana pułkownika Zbigniewa Adamskiego ze Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z.
Janusz Ornatowski. Tak. Dawajcie mi instruktażu, jeszcze szabli nie odbierał.
Dziękuję. Jurku, wręczam Ci tą piękną, honorową szablę. Gratuluję Ci.
Chwalę ojczyzny, panie generale.
Pocałuj Saksi prawidłowo w rękę.
Bardzo dziękuję. To słuchajcie, zróbmy to wspólne zdjęcie razem.
I, I jest jeszcze wręczenie albumu sześćsetlecia kongregacji. To już ci przytrzymam, bo szabla będzie ważniejsza.
Dobrze.
Chodź.
Czekajcie, jak tą szablę dobrze trzymać.
Uchwałą kapituły K P H O I G numer dwa przez dwa tysiące czternaście z dnia dziesiątego września. Z wniosku Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z i Kongregacji Przemysłowo-Handlowej we Wrocławiu. Ufundowana dla pana kapitana, kapitana żeglugi Ryszarda Złocińskiego. Honorowy pałasz oficerski Marynarki Wojennej R P. Za wieloletnią służbę i pracę dla ojczyzny, jak i wspieranie działań Kongregacji Przemysłowo-Handlowej Województwa Dolnośląskiego. Wnioskodawcy i fundatorzy, wiceprezydent S P I A, doktor Jerzy Banach, przewodniczący Krajowej Rady K P H O I G Jarosław Wikiera. O wręczenie pałasza proszę pana komandora Aleksandra Podolskiego, pana pułkownika Jerzego Banacha, przewodniczącego Jarosława Wikiery.
Dobrze.
I teraz chodźmy razem, razem.
Proszę panią, panią znamy bardzo dobrze, to jest nasz oddany członek stowarzyszenia. Niektórzy, Krysiu, powiadają, że szablą się wojuje, ale twoim piórem więcej możesz zwojować. Mogę poprosić pana pułkownika o wręczenie? Pokaż do góry, żeby to zobaczyli. Proszę państwa,
Pani Krystyna posługuje się komputerem, ale pióro jest symbolem jej pracy, za którą Ci serdecznie dziękujemy.
no Krysiu.
Na uroczysta chwila, dlatego że mamy nowych członków naszego stowarzyszenia i pozwolę sobie ich poprosić. A, przepraszam bardzo, uprzejmie proszę.
Proszę Państwa, bardzo przepraszam, Panie Generale, drodzy Państwo, oficerowie. Ja dziękuję za zaproszenie do Wrocławia, gdzie mogłem przybyć i uczestniczyć w tej wspaniałej uroczystości, później życzeniach świątecznych i wieczerzy wigilijnej. Reprezentuję Bractwo Kurkowe Sieradzkie, najstarsze w Polsce, a to jest taka średniowie-, średniowieczna obrona cywilna. Także dziękuję serdecznie tutaj za przybycie do Wrocławia, jest mi bardzo miło, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, proszę uprzejmie Pana Prezesa, ja będę podawał, Panie Prezesie, Panu, a o wręczenie legitymacji, czyli o przybycie i odebranie legitymacji, legitymacji proszę Pana Jarosław Wikiela. Andrzej Hałaj. Panie Jurku? Jest. Marian Walenciak. Ryszard Kaczan. Ryszard Kaczan. Adam Kasak. Zbigniew Błoński.
Piotr Wieliczko. Nie ma pana Piotra. Pan Marek Piotrowski.
Piotrowski, pan Piotrowski nie ma, tak?
Edward Wabnic.
Też go nie ma.
Edziu.
Edziu jest?
Legitymacja S P I A. Robert Klin. Robert Klin. Krzysztof Dabek.
Stany Zjednoczone. Wysłał maila, że nie zdążył. Dreamliner w tym czasie nie było połączenia.
No, Pendolino mógł jechać.
Pewnie znowu się zepsuł.
Marek Cembrzyński. Pan Marek Cembrzyński.
Pendolino to pewnie ten. Dreamliner to pewnie znowu się zepsuł.
Mariusz Danasiewicz. Mariusz Danasiewicz, jest pan Mariusz. Ryszard Złociński. I szanowni państwo, nasza nowa koleżanka, członek wspierający, Izabela Radzik.
Szanowni Państwo, ta piękna kobieta jest oficerem łącznikowym we wszelkich uroczystościach yy, między Francją a Polską.
No i tolo, tolo.
Świetnie tłumaczy, ułatwia kontakt polsko-francuski, ze względu na to, że Francuzi nie muszą mówić po angielsku, a wiecie jak to bywa, a Polakom łatwiej przychodzi, ale dzięki temu, dzięki pani Izie, tak sobie przekazujemy wszelkie informacje. Uczestniczyła w zeszłym roku w uroczystościach Dnia Weterana dwudziestego dziewiątego maja. Nie opuszczała prezydenta S P I A, czyli Międzynarodowego Stowarzyszenia Żołnierzy Pokoju, przez dwadzieścia cztery godziny. <laughs>
Za dużo pan mówi, panie prezesie, to są tajemnice.
I, I słuchajcie, w tym roku odbył się finał spotkania w składzie czterech krajów: Austria, Słowacja, Czechy i Polska. Pracowaliśmy w programie cztery lata. Niedługo się ukaże książka na ten temat odnośnie dobrych praktyk yy, misjonarzy po udziale w misji. I pani Iza razem z nami była też od wzięcia prezydenta Laurenta Atarbajru Nawet na Spielberg wychodziła o pierwszej w nocy, to jest wielki zamek w Brnie na górze. Proszę bardzo, pani Izo. Naprawdę wielka postać.
No nareszcie dostała tą legitymację członkowską. Przecież to było coś strasznego. Proszę Państwa, dziękuję bardzo Panie Prezesie, dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, żeśmy się tutaj spotkali nie tylko, żeby odebrać takie zaszczytne wyróżnienia i usłyszeć piękne słowa, ale przyszliśmy po to, żeby spotkać się przy wigilijnym stole.
To było coś strasznego.
Jest to piękna tradycja, piękna tradycja polska, chyba jedyna w świecie. Ale żeby doprowadzić do tego nastroju, tego pięknego wieczoru, chciałem Państwa prosić o chwilę uwagi, absolutną ciszę. A tutaj na scenę chciałem zaprosić trzy młode damy. Olę Hulboj, Martynę Stępień i Joannę Sufleta. W ich wykonaniu usłyszymy trzy kolędy. Są to dwie, trzy piękne dziewczyny z naszego studia piosenki przy klubie czwartej Regionalnej Bazy Logistycznej. Studio prowadzi i przy instrumencie im towarzyszy Stanisław Śliwiński.
Zmierzch otulił ziemię, pierwsza gwiazda wschodzi. Od zarania wieków tę noc Bóg się rodzi, rodzi się w pałacach, w izbach biednych chatek. Za oknami zima, biała jak opłatek. Przyszedł dać nam pokój zaśnieżoną drogą. Łapiąc więc opłatek, odpuść winy wrogom. Niech ustaną kłótnie, niech ucichną wojny, by małe dzieciątko miało sen spokojny, sen o lepszych ludziach, co w trudzie i soju, braciom innej wiary niosą znak pokoju. Nie każ mu Wracać do Ojca na niebie. Przeszedł cały kosmos, by odnaleźć Ciebie. Przełam się opłatkiem z braćmi i nogami, by małe dzieciątko mogło zostać z nami. To kolenda nowa, wszyscy ją śpiewajmy. Małemu dzieciątku wiarę w ludzi dajmy. To kolenda nowa, wszyscy ją śpiewajmy. Małemu dzieciątku wiarę w ludzi dajmy. Małemu dzieciątku wiarę w ludzi dajmy. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił pleciwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promień da, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z wątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
Szanowni Państwo, tym pięknym akcentem przekażmy sobie znak pokoju. Dziękuję bardzo. Piękne nasze młode koleżanki. Życzymy Wam również wszystkiego dobrego. I cóż, Szanowni Państwo, księże pułkowniku, księże pułkowniku, perswaduję w Wasze ręce.
Do roboty. To ja się przesunę na swoje miejsce w takim razie. Na wprost się przesunę.
Dziewczęta ładnie wprowadziły nas w ten klimat spotkania opłatkowego. Za chwilę weźmiemy, tak jak pan pułkownik mówił, zwyczajem naszych ojców opłatek do ręki, aby sobie przekazać właśnie ten znak życzliwości, miłości, pokoju, bo później przez cały rok nie będziemy go w ręku mieli, ale będziemy mieli możliwość wyciągać do siebie pomocną dłoń, konkretną pomoc, uśmiech czy dobre słowo. Pozwolicie Państwo, że poprosimy, abyśmy na chwilę powstali i aby stał się tradycji zwyczaj, odczytamy Ewangelię o narodzeniu Pana Jezusa.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybrali się więc wszyscy, aby dać się zapisać każdy do swego miasta. Udał się także Jezus z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł do Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla niego miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w, zło, w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Spotykamy się przy świątecznym stole za jakiś czas z najbliższymi, teraz z kolegami, z koleżankami, z towarzyszami służby.
Łamiemy się opłatkiem, dostajemy upominki, prezenty. To wszystko to jest radość. Ale źródłem radości świąt Bożego Narodzenia to jest to, że rodzi się Pan Jezus. Rodzi się dla każdego człowieka. Powinien się urodzić w każdym z nas. Chcieliśmy Państwu życzyć, aby ten czas świąteczny był czasem radości dla Was, dla Waszych bliskich i żeby ta radość jak najdłużej po świętach pozostała z Bożym błogosławieństwem i zdrowia, i żebyśmy się mogli znowu spotkać. Wszystkiego dobrego. Wszechmogący, wieczny Boże, od którego pochodzi wszelkie dobro na ziemi i niebie, prosimy Cię, pobłogosław naszą wspólnotę, pobłogosław ten świąteczny stół, pobłogosław ten opłatek, który weźmiemy do ręki i zwyczajem naszych ojców będziemy sobie składali wzajemnie życzenia. Prosimy Cię o to wszystko przez Chrystusa, Pana naszego. Szczęść Boże!
Zrobisz mi zdjęcie z nim, dobrze?
Nie ma problemu. Przejdę się. Dziele, dzielenie opłatkiem. Dobrze, wyłączę.